Dzień dobry Państwu. Święta Bożego Narodzenia tuż, tuż. Pora złożyć sobie życzenia. No ale przede wszystkim my tutaj w redakcji Gońca chcieliśmy podziękować Państwu, podziękować za wsparcie, za dobre słowo, no bo bez Państwa nie byłoby tej gazety, nie byłoby tylu inicjatyw, nie byłoby tego wszystkiego, co robimy, dokumentując i życie polonijne, i życie w Polsce. No i jak gdyby promując tę jedną główną myśl solidarności narodowej. Trzymajmy się razem, my Polacy, bo Polska nikomu do szczęścia nie jest potrzebna, tylko nam. A bez Polski będziemy o wiele biedniejsi. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy się nawzajem wzmacniali, nawzajem kochali po prostu, tak jak się kiedyś kochała bracia Szlachta, te czasy odeszły w przeszłość, ale dzisiaj ten sam obyczaj powinien dotyczyć nas wszystkich, nas Polaków. Dlatego przy wigilijnym stole bądźmy dla siebie mili ponad podziałami. Tego Państwu wszystkim życzę, jednocześnie dziękując za to niesamowite wsparcie, którego doznaliśmy w mijającym roku. I cóż, Goniec jest jaki jest, tak <laughs> każdy widzi, to jest napisane na naszej stronie internetowej. No i Goniec jest przede wszystkim polski, dba o ten polski przekaz, polski interes. Czasem to jest oczywiście dla wielu ludzi niewygodne, to wielu ludziom przeszkadza, to wielu ludzi, którzy no, mają inne interesy niż polskie, denerwuje. Ale proszę Państwa, choć kiedyś pewien mój kolega powiedział, że takie podskakiwanie to jest jak dźganie lwa patykiem, niebezpieczeństwo duże, przyjemność żadna, to proszę Państwa, jednak są inne przysłowia, również chińskie, które mówią o tym, że jeżeli my Polacy będziemy tego lwa dźgali patykiem nie tam w liczbie 100, 200, 1000, ale może i milionów, to jednak ten lew będzie się musiał z nami liczyć. I na tym to wszystko w tym życiu polega. Także dziękuję raz jeszcze naprawdę z serca za wszystkie dowody życzliwości, za wszystkie dary, za pieniądze, które zostały nam przekazane w tym mijającym roku. Wesołych świąt dla wszystkich Państwa, wesołych świąt dla wszystkich Polaków, gdziekolwiek się znajdujemy, czy to w ojczyźnie, czy w tych, no, na całym świecie, bo w końcu jesteśmy na wszystkich kontynentach. I no, wszystkiego co najlepsze w nadchodzącym roku, aby Polska naprawdę rosła w siłę, abyśmy my umacniali się w polskości i żeby Pan Bóg miał w opiece nas samych, nasze rodziny i nasz kraj. Wesołych świąt.